Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Marvel Super Heroes ulicami Nowego Jorku. Okej ludzie, w dzisiejszym odcinku robimy sobie już ostatnią misję dla Deadpoola. Misja znajduje się na końcu, znaczy na drugim końcu mapki. No i w sumie jest ona za 200 klocków. No chyba tyle, co chciałem powiedzieć na wstępie. Tak, w dzisiejszym odcinku odblokujemy sobie w końcu Deadpoola, postać, którą już dawno chciałem zagrać. Ale nie mogłem. Aha, dobra, w ogóle muszę coś powiedzieć. Mianowicie to, że tutaj już ułożyłem te klocki. Tu wystarczy wejść do tego portalu.
I'm like Wolverine on a good day.
<laughs> Zaś on po prostu dobija w tej grze cholernie.
What do you get if you cross a dark elf and a frost giant, Kate?
Znaczy dobija pod względem śmiechu.
Whole heap of trouble for Heimdall and Asgard, that's what.
Można powiedzieć, że to jest moje drugie podejście do nagrania tej misji dla Deadpoola.
Thor and Loki are going to rescue Heimdall and save the day. Nice hat, Mischief Man.
Za pierwszym podejściem ludzie po prostu, że tak powiem, wszystko mi przeszkadzało. I telefon, i ktoś mnie wołał, i coś miałem zrobić, i tak dalej, i tak dalej. I odcinek też długo trwał, bo się troszeczkę pogubiłem. Aż w końcu postanowiłem, że jednak zrezygnuję, bo to nie ma sensu. No i teraz nagrywam to jeszcze raz, że tak powiem. Mamy już prawdziwego filmowca, więc jest git.
Well, well, Mr. Big Shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
Dobra, pierwsze co trzeba zrobić, ludzie, to na pewno zabić tych wrogów, którzy mi tu przeszkadzają i to cholernie.
I don't know who keeps leaving. All I know is that I want
Dobra, jeszcze tylko ten typek został. Albo tych dwóch w sumie. Jezu, tu się wrogów pojawia dosyć dużo. No strzelaj, Luki, Loki, Luki, Loki. To nie było śmieszne. Pierwsze, co musimy zrobić, to na pewno to, z tego co wiem. Luki potrafi, opanował sztukę lodu od Icemana i potrafi coś robić z lodem. I teraz może tego użyć. Patrzcie, patrzcie, jakie czary mary, hokus pokus, strzelamy lodem. I okej, możemy iść dzięki temu dalej. A dalej co nas czeka? O, jaki troll! No, coś musimy dołożyć. Znaczy, powiem wam, że tego już nie robiłem, bo w tym się właśnie pogubiłem troszeczkę. I tego już nie robiłem. Bo słuchajcie, ja nie wiedziałem ogólnie, odkryłem dopiero później, jak sobie troszeczkę jeszcze pograłem w międzyczasie, że oj, zabiło mi Lukiego, przykre. No i znowu mi go zabije, a jednak nie. Ty masz ten lód, to możesz to stentegować. Widzisz, że coś pali, więc to też ugaś, jeżeli możesz, łaskawco. To nie tamty debilu, tylko tutaj. Dobra. Powiem wam, że dopiero troszeczkę dosyć późno odkryłem, że Luki może ten lód zamrozić. Znaczy tą wodę, że potrafi zamrażać.
You should be able to move Certain objects with your power.
Przez to właśnie troszeczkę mi to długo zeszło z tym odcinkiem. Spieprzaj. Pierwsze, co musimy zrobić, to to. Czyli tutaj otworzyć troszeczkę tą bramę. W sumie fosę. Nie wiem, co to jest tak do końca. To fosa? Brama? Drugie, co musimy zrobić, to wiem, że tutaj się dostać i po prostu to rozwalić torem. Ale nie to. No tu widzę już schemat chyba, gdzie będzie położony. W ogóle mi się tor tutaj dziwnie w tej misji zaciął. Ale zaraz wam pokażę gdzie. Najpierw może to łaskawie skończę. Tylko się tutaj dużo wrogów dosyć pojawia. To jest dosyć uciążliwe i to mnie denerwuje. Ale dobra, walka jest, także git jest. Ślicznie, dobra, zabijmy go i tutaj może przestawmy też. Znaczy obróćmy tym. No. O czym by tu z wami pogadać w tym odcinku? W sumie, no tylko jeden temat, który mi się nasuwa na myśl, mianowicie koniec ferii, który jest już blisko. Okej, znowu mnie coś po prostu denerwuje, bo zawsze jak nagrywam, to po prostu ktoś musi chcieć akurat czegoś ode mnie, co mnie troszeczkę irytuje i denerwuje bardzo. Ale nieważne, nie o tym. Końcówka ferii, nie, troszeczkę się przejęzyczyłem. Mnie chodziło o to, że po prostu jest już pierwszy tydzień ferii. Pierwszy tydzień ferii już minął. I po prostu zbliża się czas, kiedy wszystkich po prostu szlag trafia, gdyż ferie dobiegają końca. A to oznacza, że po prostu końcówka ferii, znaczy dobra, nie końcówka, pierwszy tydzień ferii. Jak minął pierwszy tydzień ferii, dosyć nudno, bym powiedział. Dzisiaj byłem w kinie. Może wam dwa filmy zrecenzuję w sumie, bo czemu by nie? Czy ja mogę nim rzucić tym młotem? Mogę, w tą platformę, na której on się znajduje. I pięknie, jedno serduszko stracił. Może wam zrecenzuję dwa filmy, na których byłem. W ogóle to się zaczęło tak. Pojechałem sobie dzisiaj z dziewczyną na film, który się zwał Paranormal Activity Naznaczeni. Ja nigdy Paranormal Activity nie oglądałem. Wiedziałem, że to polega na tym, że film jest kręcony kamerą. <laughs> Znaczy, każdy film jest kręcony kamerą, ale w taki sposób, że po prostu wiecie, że jest aktor, który to nagrywa. Znaczy aktor, nie wiem, czy to aktor nagrywa, ale jest to po prostu pokazane z perspektywy aktora. Aktora. <laughs> Aktora. Znaczy tora. Aktora. Ale szczerze, na filmie się dosyć zawiodłem. Nie był on ciekawy. To była moja pierwsza część... O, już kończyliśmy misję w ogóle.
Busy. That said, that hammer's pretty handy.
To było pierwsze Paranormal Activity, które obejrzałem.
Wonder if it can help with my tax return.
Wiem już, o co w nim chodzi. Mimo tego, że nie oglądałem początkowych części, to już się troszeczkę zorientowałem, o co chodziło. Na końcu jest taka scena, która chyba była w jedynce. Mimo tego, że nie oglądałem jedynki. Ale się mniej więcej połapałem. I Jotunheim. Okej. Jakie postacie mamy? Laufey. I jeszcze pewnie jedna. Malekith. Dobra, pominiemy sobie to. Prawdziwego wyznawcę mamy. Będziemy mieli dwa klocki chyba. Czy jeden tylko? Nie, dwa klocki, dobra. Prawdziwy wyznawca git. Więc kontynuujemy. Znaczy powracam do Nowego Jorku. Zaraz, zaraz kończę temat. <coughs> No i ludziska. Czekajcie. Aha, że się połapałem ogólnie, o co w tym filmie chodzi. I muszę wam powiedzieć, że niestety i tak, mimo to jestem zawiedziony tym filmem.
I'm like Wolverine on a good day.
Nie był straszny, to po pierwsze.
Hairballs.
Od Paranormal Activity jednak oczekuję tego, że jednak coś, że się zesram w gacie.
What are you getting across a dark elf and a frost giant? A whole heap of trouble for Heimdall and Asgard, that's what.
Nie był straszny. Czasami tam może zdarzyło mi się, że spuściłem wzrok, ale to <laughs> dlatego, żeby uspokoić swoją dziewczynę.
And Loki are going to rescue Heimdall and save the day.
<laughs> Nie no, bo myślicie teraz, że sobie wam kity wciskam.
<laughs> Nice hat, Mischief Man.
No nie, mówię poważnie. No i ogólnie ludziska, film był nudny. Mnie ta część szczerze bardzo, bardzo, bardzo znudziła. I się bardzo, bardzo, bardzo zawiodłem. Czegoś innego się spodziewałem. Niestety Paranormal Activity naznaczeni niestety nie polecam. Nie polecam, bo po prostu jest nudne. Może następna część będzie lepsza. Mamy tor klasyczny, nową postać odblokowaną. To świetnie. Dobra, Paranormal Activity właśnie naznaczeni nie polecam. Kolejnym filmem, na którym, bo to w ogóle było tak, że słuchajcie, ludziska, że ten, no stanęli, a to jednak nie był czerwony klocek. Aha, bo tu nie będzie, nie będzie czerwony klocek, Jezu, co ja mówię?
Him again?
Co ja też gadam, że tu nie będzie czerwonego klocka?
He's in this game more than I am.
Będzie.
I mean, really, isn't he in every level?
Czy klocka Deadpoola, no, jak zwał, tak zwał.
What does guy even think he is?
Czekajcie, może tu, ja nie wiem, gdzie ten czerwony klocek będzie, szczerze. Poszukam zaraz czegoś, przez co będę mógł go znaleźć. W ogóle było tak, że po prostu pojechałem na ten film Paranormal Activity, aczkolwiek stwierdziłem, że skoro następny film jest dosyć bliskim odstępie czasowym, to stwierdziłem, czemu nie. No po prostu poszliśmy z moją dziewczyną na kolejny film, który się zwał... Ej, coś mi to podejrzanie właśnie wygląda. To.
Ale nie wiem, jak to zniszczyć. Dobra, za chwilę się tym zajmę. Tym zajmę się za chwilę. Na kolejny film poszedłem z moją dziewczyną, mianowicie film, który się zwie Tajemnicze życie Waltera Mitty. Ten film, powiem wam, był dużo lepszy niż poprzednik, niż to Paranormal Activity. Dużo lepszy, powiem wam szczerze. Był naprawdę dużo lepszy. Tutaj coś musimy zamrozić. Dla mnie po prostu ten film, to Tajemnicze życie Waltera Mitty, było naprawdę ciekawym filmem, który również tutaj wam mogę po prostu polecić. Aha, to mi gówno dało, że tak powiem. A, ale nie, coś tu... Aha, nie, dobra, nieważne. Aha, to mi tajemniczo wyglądało, a to było coś, dzięki czemu się ja dostałem przecież, no tak. Nieważne, no whatever, ludzie, whatever. I teraz tak. Film Tajemnicze życie Waltera Mitty był naprawdę fajny. Polecam tutaj z góry. Chociaż też troszeczkę nie zwracałem na niego za bardzo uwagi z przyczyn wiadomych. Bo kto jeździ do kina z dziewczyną, żeby obejrzeć film? <laughs> No ale jednak, no trochę <laughs> oglądałem i powiem wam, że film był lepszy. Po prostu mnie bardziej zaciekawił. A tutaj coś mi podejrzanie wygląda. Może to stopmy. Tu będzie pewnie czerwony klocek. O właśnie, brawo. Jest klocek Deadpoola, więc możemy powrócić do Nowego Jorku, zapisać i wyjść. No, czekaj, jeszcze SMS-a dostałem. No tak, bo czemu nie, tor klasyczny. No i Tajemnicze życie Waltera Mitty było naprawdę lepsze według mnie. Czekajcie, to odpisuję z dźwiękiem niestety. Film ogólnie fajny, fabuła też bardzo ciekawa. To był tam naprawdę jeden taki dobry fabularny, a pominę to zresztą. Taki dosyć dobry film, który mnie wciągnął. Jest w nim znany aktor, którego imienia już nie pamiętam. Niestety, naprawdę zapomniałem imienia aktora. Powinienem się przygotować, ale naprawdę film fajny. Fabuła naprawdę bardzo ciekawa. Ła, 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 ła. Także bardzo polecam życie tajemnicze, życie, sekretne życie Waltera Mitty. Aczkolwiek Paranormal Activity na znaczeniu nie polecam, gdyż jest nudny i niestraszny. Więc ludzie, to było już w sumie na tyle tych tematów. Za dużo nie zrecenzowałem, powiedziałem po prostu, na który film warto iść. Tak w ogóle to sobie odblokuję te postacie, które mam tutaj do odblokowania, czyli jest to postać tego, Thora też mamy tutaj do odblokowania drugiego. I jeszcze jedną postać, czyli tego i to wszystkie postacie na razie. Ja chcę już Deadpoola, hello! Bo Deadpoola się dostaje za odblokowanie, za zrobienie tych wszystkich czerwonych klocków. L.
I co tu odblokowaliśmy? Mini postaci, niech będzie. I jest Deadpool! Ludzie, jest Deadpool! Jezu, jak chcesz Deadpoola, jak chcesz Deadpoola! Szybko, szybko, szybko! Już wszystko. Dawajcie mi Deadpoola. Nie ciebie. Deadpool. Tak, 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 tak! Jestem Deadpoolem! Ludzie, jestem w końcu Deadpoolem. W końcu, Boże Święty. Macie tutaj Deadpoola. Jezu, on jest świetny. On mi się już podoba. Będę nim często grał pewnie. A, pewnie mi się znudzi po dwóch odcinkach. Jezu, Deadpool jest świetny. Jezu, jak on fajnie biega. Wyróżnia się. A, skacze zajebiście. Jezu, jaka ta postać jest świetna. Czekajcie, co on jeszcze potrafi? Uuuu! Przepraszam, właśnie zrobiłem taki dźwięk jak gwałcona dziewczynka. Nie no, ale świetny, świetny jest Deadpool, powiem wam. Już mi się podoba. Czekajcie, co on ma jeszcze? Ma tylko te miecze, ma jeszcze gunshoty. Skacze też zarąbiście, powiem wam. I to chyba wszystko, ale powiem wam... O, jak biega, biega jak ninja. Znaczy on nie jest chyba ninją, nie wiem. Ale biega jak ci, jak z Naruto. Nie wiem, jak ktoś oglądał Naruto, to powinien wiedzieć, jak biegają ci z Naruto. Pewnie nim, nie no, będę nim grał, powiem wam. Już mi się podoba Deadpool. A bije zajebiście też, równie zajebiście bije, co biega. A zabiję cię, doktorze Doom. A ty jesteś zła, Deadpool jest dobry. O kurde, ludzie! Jaki on ma cios! Giń, szmato! Zaraz twoja zamieni się w szambiarkę. <gasps> What the fuck? O kuźwa! Nie, Deadpool jest świetny. Dobra ludzie, ja sobie nim pogram poza odcinkiem, bo się za bardzo nim jaram. Także ludzie, dzisiaj żegna was Deadpool. Dzisiaj żegna was Deadpool. Ja się z wami żegnam, także cześć, trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie.